Rok 2026 przynosi na rynek rolniczy prawdziwego giganta, którym jest Ursus 99952, ciągnik zaprojektowany z myślą o nowoczesnych gospodarstwach, dużych areałach i rolnikach, którzy oczekują maksymalnej mocy, niezawodności oraz komfortu pracy przez długie godziny. Ursus 99952 to nie jest zwykły traktor, to kompletna maszyna robocza, która zmienia sposób pracy w polu i wyznacza nowe standardy w swojej klasie mocy. Już od pierwszego uruchomienia silnika czuć, że mamy do czynienia z konstrukcją dopracowaną w każdym detalu, stworzoną po to, aby sprostać najcięższym zadaniom bez kompromisów. Sercem Ursusa 99952 jest potężny, nowoczesny silnik wysokoprężny o dużej pojemności, który zapewnia imponującą moc i wysoki moment obrotowy dostępny już przy niskich obrotach. Dzięki temu ciągnik bez problemu radzi sobie z ciężkimi pługami, dużymi agregatami uprawowymi, siewnikami czy maszynami do transportu. Silnik został zaprojektowany zgodnie z najnowszymi normami emisji spalin, co oznacza nie tylko większą dbałość o środowisko, ale także niższe zużycie paliwa i bardziej ekonomiczną pracę w długim okresie. Ursus 99952 to połączenie surowej mocy z inteligentnym zarządzaniem energią. Układ napędowy tego modelu został wzmocniony i zoptymalizowany pod kątem pracy w ekstremalnych warunkach. Solidna skrzynia biegów oferuje szeroki zakres przełożeń, co pozwala idealnie dopasować prędkość do wykonywanej pracy zarówno podczas powolnych, precyzyjnych operacji, jak i szybkiego transportu po drogach. Napęd na cztery koła zapewnia doskonałą trakcję nawet na trudnym, mokrym lub nierównym terenie, a zaawansowany system różnicowy zwiększa stabilność i kontrolę nad maszyną w każdej sytuacji. Hydraulika w Ursusie 99952 to kolejny element, który robi ogromne wrażenie. Wydajna pompa hydrauliczna oraz precyzyjny układ sterowania umożliwiają płynną i szybką obsługę nawet najbardziej wymagających maszyn towarzyszących. Duży udźwig tylnego podnośnika sprawia, że ciągnik bez problemu współpracuje z ciężkim osprzętem, a liczne wyjścia hydrauliczne pozwalają na elastyczną konfigurację zestawu roboczego. To rozwiązanie stworzone dla rolników, którzy nie chcą tracić czasu i oczekują pełnej kontroli nad pracą. Kabina Ursusa 99952 została zaprojektowana z myślą o maksymalnym komforcie operatora. Przestronne wnętrze, ergonomicznie rozmieszczone elementy sterujące oraz nowoczesny fotel z amortyzacją sprawiają, że nawet wielogodzinna praca nie powoduje zmęczenia. Doskonała widoczność we wszystkich kierunkach ułatwia manewrowanie i zwiększa bezpieczeństwo. Klimatyzacja, wydajny system ogrzewania oraz nowoczesny panel informacyjny sprawiają, że operator ma pełną kontrolę nad maszyną w każdych warunkach pogodowych. Ursus 99952 to miejsce pracy, w którym technologia spotyka się z wygodą.
Konstrukcja ciągnika została oparta na masywnej, wytrzymałej ramie, która gwarantuje długą żywotność i odporność na przeciążenia. Wysokiej jakości materiały oraz precyzja wykonania sprawiają, że Ursus 99952 jest maszyną gotową do pracy przez wiele lat, nawet przy intensywnej eksploatacji. To inwestycja, która się opłaca, ponieważ niezawodność oznacza mniej przestojów i niższe koszty serwisowe. Ursus 99952 w wersji na rok 2026 to ciągnik stworzony dla profesjonalistów, którzy wiedzą, czego chcą od nowoczesnej techniki rolniczej. Idealnie sprawdzi się w dużych gospodarstwach, firmach usługowych oraz wszędzie tam, gdzie liczy się wydajność, siła i nowoczesne rozwiązania. Ten model pokazuje, że marka Ursus wciąż potrafi tworzyć maszyny, które konkurują z najlepszymi na rynku.